Witamy Państwa w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Wyjątkowy dzisiaj dzień. Ze mną niesamowita grupa zawodników ORLEN Teamu. Mam nadzieję, że nikogo nie pomylę ze zdenerwowania. Niesamowite gwiazdy. Bartek Marszałek, Bartek Zmarzlik, Jakub Przygoński, Miko Marczyk, Krzysztof Szopiński i Szymon Gospodarczyk. Chyba nikogo nie pomyliłem. Witam Was, panowie, bardzo serdecznie.
Dobry. Dzień dobry.
Słuchajcie, żeby zachować jakiś rytm, jest nas bardzo dużo, to będę, tak jak umówiliśmy się troszeczkę wcześniej, zadam jedno pytanie i będę prosił, żebyście po kolei odpowiadali. Więc pierwsze pytanie, które do was wszystkich skieruję, jak to jest za życia i sportowej kariery znaleźć się w Muzeum Sportu? Bartku.
No, przede wszystkim to jest duża przyjemność i widzę, że też wielkie podziękowanie. To myślę w imieniu nas wszystkich dla pracy, którą wkładacie, bo muzeum kojarzy się z czymś, gdzie ogląda się jakieś coś, no jak za szkoły dzieciaki, coś nudnego i tak dalej. Tutaj ta współczesność, te interaktywne pokazanie tego sportu i połączenie starego z nowym, coś pięknego. Także no, jest to wielka przyjemność i na pewno też czapka z głowy za to, w jakiej formie jest ta wiedza i tutaj te eksponaty muzealne wyeksponowane.
Bartek Zmarzlik, dwukrotny indywidualny mistrz świata na żużlu.
Ja powiem tak, że dla mnie też wielka przyjemność jest, że mój oryginalny motocykl z Mistrzostw Świata tutaj stoi. Może za parę lat syna zabiorę i powiem, popatrz, na tym tato zrobił Mistrza Świata. Dla mnie to Będzie świetnym na pewno uczuciem, ale i też mnóstwo, wiele takich innych pamiątek jest wspaniałych, na które warto zwrócić uwagę i po prostu wrócić trochę do historii, co takie budzi we mnie osobiście takie emocje, bo gdzieś tam od dziecka się interesuję sportem i takie rzeczy, jak się zauważy na żywo, to jest super sprawa.
Kuba Przygoński.
Ja też się cieszę być tutaj w gronie nas, jak tutaj się ścigamy, bo jesteśmy wszyscy z innych dyscyplin, ale tak patrząc na to muzeum, to mi się na przykład najbardziej podoba to, że są tutaj te realne rzeczy, na których każdy z zawodników się ścigał. Tak jak Bartek mówi, jego motocykl, mój kombinezon, w którym zdobyłem Puchar Świata, ale są medale, są piłki, są koszulki, czyli te rzeczy, które mają w sobie ten prawdziwy naprawdę pot każdego z zawodników i są to realne rzeczy, na których albo ktoś się ścigał, albo trenował, albo z nimi wygrywał, albo medale. Więc też trochę nie ma innej okazji, żeby zobaczyć tak dużo no, tych prawdziwych, no, to nie są atrapy, prawda? To są rzeczy, na których wszyscy ćwiczyliśmy, ale nie tylko my, tylko lekkoatleci, piłkarze. Tak naprawdę to chyba nie da się wymienić wszystkich osób, które tutaj tą energię włożyły, więc fajne miejsce i bardzo się cieszę, że my jako motorsport też tutaj się znajdujemy.
Miko Marczyk.
Dla mnie to oczywiście jest ogromny zaszczyt, że mogę tutaj być w takim gronie, bo jako sportowiec z lokalnymi sukcesami biorę przykład z kolegów z międzynarodowymi i to jest pierwsza perspektywa, natomiast druga jest taka, że to jest niesamowita motywacja być w takim towarzystwie, w takim gronie, znaleźć się tutaj w tym muzeum, które łączy tak naprawdę przeszłość z teraźniejszością, ponieważ my przekazujemy eksponaty, tak jak kombinezon Szymona, który tutaj wisi nieopodal, z aktualnych rywalizacji. I mam nadzieję, że jeszcze przez długie lata wszyscy tutaj będziemy cieszyć kibiców naszymi sukcesami sportowymi, a już teraz możemy być w tym muzeum, więc mieszamy przeszłość z teraźniejszością.
Krzysztof Szopa-Szopiński.
No myślę, że dla nas wszystkich to jest wielka nobilitacja móc być w tym miejscu, gdzie jest jakby cała historia polskiego sportu i bycie w tym miejscu, w tym czasie dla nas chyba powoduje to, że każdy z nas jest jeszcze mniejszy w tym, co robi, jeszcze pokorniejszy, chce te nasze zadania wykonać jeszcze wspaniale i sportowe, i nie tylko sportowe, więc dla nas wszystkich jest to na pewno wielkie przeżycie, móc być w miejscu, gdzie się ocieraliśmy jeszcze jak świat był czarno-biały, o tą historię polskiego sportu.
Szymon Gospodarczyk.
Tak jak tutaj koledzy wspomnieli, no fajne jest to, że można tutaj zobaczyć nie tylko rekwizyty ze sportów olimpijskich, ale także z motorsportu, co rzadko się spotyka w takich muzeach. Fajne jest to, że tak jak Miko wspomniał, wisi tutaj już mój kombinezon, w którym jakby jest to nasz pierwszy kombinezon ze startu z Mistrzostw Europy, więc jest to jakby wspaniałe uczucie być tutaj częścią tego muzeum. Także bardzo się cieszę z takiej inicjatywy.
Panowie, no to wszyscy w jakiś sposób zaraziliście się tą żyłką sportowca. Pewnie mieliście swojego idola, no oprócz was tutaj, no bo wy już przechodzicie z każdym swoim startem, z każdym swoim zwycięstwem do historii polskiego sportu, do historii światowego sportu, ale przed wami było też wielu wielkich, wspaniałych mistrzów, których my też staramy się tutaj z każdym miesiącem, z każdym rokiem w jakiś sposób nobilitować, pokazywać, tak, żeby byli widoczni. Kto był dla was takim sportowym wzorem? Bartku, znowu zaczynam od ciebie.
No to u mnie pytanie jest oczywiste, że jest to mój tata. Łódź, która się tu znajduje, to jest zresztą jedyna łódź w naszej rodzinie, na której medal Mistrzostw Świata zdobył mój tata, mój świętej pamięci brat i ja. Także no, nie wyobrażam sobie lepszego miejsca dla takiego cuda jak tutaj. Także no, idąc tutaj moim wodnym szlakiem oczywiście, no, zarówno w sporcie, jak i w życiu z wartościami, tata jest takim moim przewodnikiem i na pewno wzorem do naśladowania.
Tak jak Bartek wspomniałeś, mówię do Bartka Zmarzlika, że jest też tutaj twój mistrzowski motocykl, ale jest również motocykl pierwszego mistrza świata na żużlu Jerzego Szczakiela. Stoi obok twojego. Posłuchaj, jak to wyglądało w twoim przypadku? Na kim ty wzorowałeś się? Jak rozpoczynała się twoja kariera?
Oczywiście dla środowiska żużlowego Jerzy Szczakiel jest bardzo znaną postacią, gdzie też bardzo mocno to obserwowałem, aczkolwiek już tak jakby w innych latach zaczynałem i takim największym po Jerzu Szczakielu był, niezmiennie jest dla mnie Tomasz Gollob, gdzie miałem i mam z nim bardzo dobry kontakt na co dzień i gdzieś tam próbuję się cały czas czerpać od niego te dobre po prostu rzeczy, bo to, co on zrobił dla polskiego i światowego speedwaya, to po prostu są duże rzeczy.
Kuba, jak to było w twoim przypadku? Bo tu zdradzę, że twój znajduje się calutki kombinezon.
Tak, tutaj znajduje się mój kombinezon, w którym zdobyłem Puchar Świata, ale tak historycznie patrząc na pewno na osoby, które mnie inspirują, to trochę jest każdy sportowiec z różnej dyscypliny, bo to nie jest tak, że tylko jestem zapatrzony na, nie wiem, na motorsport czy na ściganie samochodem, tylko czy lekkoatleci, czy spotykając się z takimi różnymi mocnymi osobami, to zawsze od nich możesz jakby wyciągnąć dużo fajnych wniosków, bo na koniec ten sport do końca sprowadza się do tego samego, czyli do rywalizacji, ciężkiej pracy, treningu, jakiegoś tam talentu, ale tak naprawdę to jest ciężka praca, bo w to wszyscy wkładamy bardzo, bardzo dużo pracy. Na pewno takim osobą, która gdzieś tutaj kierowała tym motorsportem, to był też gdzieś Sobiesław Zasada, który był tą jedną z takich pierwszych osób, które w motorsporcie gdzieś się pojawiły, bo jednak mamy kraj, który jest jeszcze stosunkowo młodym krajem w motorsporcie na świecie, więc tutaj tą historię trzeba jeszcze dosyć mocno budować.
Miko?
Ja tutaj tylko nawiążę do tego, co powiedział Kuba, ponieważ muzeum łączy przeszłość z teraźniejszością i od wczoraj wiemy, że Sobiesław Zasada wystartuje w wieku 91 lat w rajdzie Safari w Mistrzostwach Świata w WRC, co pokazuje, jak motorsport jest niesamowity i tak naprawdę jak długo ta pasja może trwać. Jeżeli chodzi natomiast o mnie, to myślę, że jest to takie trio kierowców rajdowych, których staram się podglądać i podziwiam. Kajetan Kajetanowicz, wielki autorytet. W momencie, gdy ja aspirowałem do tego, żeby dostać się do rajdów samochodowych, to Kajetan był czterokrotnym mistrzem Polski, zdobywał tytuły w Mistrzostwach Europy. Oprócz tego Krzysztof Hołowczyc, ponieważ nikt tak jak on nie potrafi zarazić pasją do naszego sportu, do rajdów samochodowych. A także mam wielki szacunek do świętej pamięci Janusza Kuliga, który jeździł z niesamowitą techniką samochodem i staram się od każdego wziąć to, co najlepsze.
Krzysztof Szopiński tutaj reprezentuje wyjątkową gałąź sportu, ponieważ lata, czy to może był już Wirko i Wigura, <laughs> odwołując się do
No na pewno też, na pewno też. Natomiast z racji, że troszeczkę byłem taki wielobojowy, więc takie postacie jak Szurkowski, Kulej, Gollob, to te osoby gdzieś mnie inspirowały w różnych dziedzinach sportu. I ja nie ukrywam, że nawet w dniu dzisiejszym, jako spełniony w swojej tam dziedzinie, patrzę na tutaj kolegów siedzących przy mnie z wielkim podziwem i też po cząstce chciałem być taki jak oni. Także to wszystko tutaj jest jakby splata się w jednym miejscu, w jednym czasie i powoduje, że ten sport jest taki piękny i inspirujący tych, którzy po prostu lubią sport.
Szymon Gospodarczyk.
Ja pamiętam, że taką pierwszą inspirację odnośnie sportu miałem, jak byłem w szkole podstawowej, miałem około 10 lat, mieliśmy spotkanie z Jerzym Kulejem i to pamiętam, że tak mocno u mnie utkwiło, aczkolwiek no, moja historia jest troszkę inna, bo nie jestem teraz bokserem, a jestem pilotem rajdowym, więc później zaczęło się to zmieniać. Później był, tak jak Miko wspomniał, Leszek Kuza, Janusz Kulig, jakby na nich się wzorowałem, więc no tak naprawdę kto wie, co jeszcze w przyszłości będę robił.
Szanowni Państwo, tutaj my sobie rozmawiamy. Jeszcze mniej więcej 5 minut będę ja tutaj zadawał chłopakom pytania, a później jest czas na pytania od was, także piszcie w komentarzach, gdybyście chcieli coś, czegoś się dowiedzieć. Panowie, jesteśmy tutaj w wyjątkowym miejscu. Za nami ściana chwały polskiego sportu i olimpizmu. Przed nami, tego nasi widzowie nie widzą, ale są prawdziwe medale olimpijskie, 78 na razie, których udało nam się zgromadzić w naszej kolekcji. Tutaj olimpijczycy przyjeżdżają i odsłaniają te medale. Wiemy, że najcenniejszą rzeczą, którą może zdobyć sportowiec, jest medal olimpijski. A co jest dla was najcenniejszą rzeczą w waszej dyscyplinie? Bartku.
No na pewno tytuł Mistrza Świata to jest takie ukoronowanie tutaj starań i
Czy jest jakiś wyjątkowy wyścig, rajd, na którym...
no zależy z reguły tutaj w większości z nas to jest cykl imprez, z których suma punktów w sezonie wyłania Mistrza Świata czy Mistrzów Świata. Zależy od konkretnie kto czym tutaj się ściga. Ale no na pewno od zawsze była jakaś dysproporcja pomiędzy sportami nieolimpijskimi i dyscyplinami olimpijskimi.
Tym bardziej tutaj jest też głęboki ukłon w stronę naszego partnera PKN Orlen, bo po prostu no, jesteśmy troszkę traktowani jako reprezentanci tych dyscyplin po macoszemu i też tutaj nie ma co tego faktu ukrywać, dlatego tym bardziej wsparcie po prostu, na które nie możemy liczyć jakoś z systemu i musimy tego wsparcia szukać trochę na własną rękę i tym bardziej bardzo, bardzo doceniam to, że znajduję się w takim gronie i na pewno możemy rozwijać nasze talenty pod skrzydłem tutaj narodowego czempiona. Bez tego byłoby na pewno bardzo trudno.
Bartek Zmarzlik?
Bartek dość sporo powiedział, więc i wszystko trafne, ale tak jak z mojego punktu widzenia zawsze jako dziecko marzyłem być mistrzem świata i dla mnie to w moim sporcie było dla mnie najważniejsze, ale z roku na rok tak jakby cele i marzenia dalej pozostają mi jakieś w danej dyscyplinie, którą aktualnie na przykład ja uprawiam, marzeniami dalej żyję i, że tak powiem, jakieś bicie rekordów, czy właśnie wygrywanie w tych miejscach, co nie zazwyczaj się nie udawało. To są na pewno takie cele, które są dla mnie <clears throat> bardzo ważne i do których nieustannie dążę.
Kuba Przygoński?
Na pewno tutaj w mojej dyscyplinie, no to jest oczywiście Rajd Dakar, to jest ta potężna impreza, która odbywa się co roku. Ona jest takim trochę motorsportową olimpiadą, bo jest raz na rok, jest jedna szansa, masz 14 dni, żeby wszystko zadziałało, czyli ty jako zawodnik musisz dobrze jechać, samochód musi działać, cały zespół musi działać, więc na pewno to jest taka największy gol dla mnie do osiągnięcia i duży cel, ale tak naprawdę tak patrząc też prosto, to wydaje mi się, że najważniejsze dla sportowca jest osiąganie własnych tych sukcesów, które on chce osiągnąć, czyli nie zawsze wygrana najbardziej cieszy. Często cieszy, nie wiem, nawet jest się nie na podium, ale po prostu zrobiło się wszystko maksymalnie dobrze, a to miejsce jest czasem trochę wypadkową różnego zbiegu okoliczności, więc też polecam wszystkim nie stawiaj sobie tej poprzeczki na maksa wysoko, tylko osiągaj te swoje cele, bo one też najbardziej cieszą.
Miko?
U nas w rajdach drogowych oczywiście Mistrzostwa Świata WRC to jest ta najwyższa kategoria, natomiast ja zawsze te swoje cele i marzenia staram się stawiać jako takie realne, aczkolwiek ciężkie do złapania tu i teraz, więc na ten moment po sukcesach w Mistrzostwach Polski cieszymy się, że startujemy w najstarszym rajdowym cyklu na świecie, czyli w Mistrzostwach Europy. Mamy za sobą pierwszy sezon i liczę na to, że w tym sezonie, w przyszłym sezonie będziemy w stanie walczyć o najwyższe pozycje właśnie w tym cyklu i to na ten moment jest spełnienie moich marzeń. Potem, gdy dojedziemy do mety i spełnimy ewentualnie to założenie, to zastanowię się na nowo, jakie są moje marzenia.
Krzysztof Szopiński?
No w naszym przypadku jako sporty lotnicze to niebo jest wielkie, więc tych imprez jest sporo, wiadomo, Mistrzostwa Polski, Europy, świata, różne dyscypliny, konkurencje lotnicze. No dla nas jako akrobatów to właśnie najważniejsze są te Mistrzostwa Świata oraz Igrzyska Sportów Lotniczych. Jakby w swoich osiągnięciach indywidualnych, tak jak tutaj już koledzy powiedzieli, to przełamanie swoich barier, swoich możliwości w każdym locie, w każdym dniu treningowym czy na zawodach jest Niesamowicie ważne, tym bardziej, że ten sport jest też nie do końca obiektywny, bo tutaj nie można go do końca zmierzyć, a z kolei jako pokazowcy, jako ORLEN Grupa Akrobacyjna Żelazny, dla nas jest to też strasznie ważne, żeby przekazywać tą radość lotniczą tym, którzy nas oglądają i zarazem każdy dzień treningowy oraz pokazowy skończyć w sposób bezpieczny. To jest dla nas też przepotwornie ważne. Zresztą dla was myślę też.
Szymon?
Jakby mnie ktoś zapytał dzisiaj, to oczywiście są to Mistrzostwa Europy, bo tam teraz ścigamy się razem z Miko i to jest dla nas główny cel, ale to jest tak, jak kiedyś już mówiliśmy, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jak już się zdobywa to wymarzone marzenie, to tak naprawdę to jest mała chwila, już się myśli o tych wyższych marzeniach, więc na tą chwilę są to Mistrzostwa Europy, ale później no myślę, że będzie to poprzeczka wyżej, czyli Mistrzostwa Świata.
Panowie, nasi widzowie zadają już pytania i to jest szansa dla was, żeby się troszeczkę pospierać, bo pytanie do was jest następujące. Jak uważacie, który ze sportów, który uprawiacie, jest najszybszy i najbardziej niebezpieczny? Kto pierwszy zabierze głos?
Chyba już ja uważam, że licytowanie w tą stronę, no niebezpieczeństwo w każdym sporcie jest niwelowane na pewno przez technologię i tutaj chyba chcę też może przełamać jakiś mit, żeby młodzież garnęła się i szła w nasze ślady, że to nie jest, nie robimy tego po to, żeby sobie robić krzywdę, wręcz przeciwnie. No, są największe gwiazdy sportu osiągają jakiś poziom ocierania się o limit, a nie przekraczania go i oczywiście te wypadki są jako też wypadki przy pracy, one się zdarzają, ale czy najszybszy to już nie mnie oceniać, bo to można jakoś konfrontować, ale myślę, że na pewno każdy, kto maszynę, w którą z nas wsiada, to jest na swój sposób wielki wyczyn i tyle. No, na pewno bym nie zestawiał tego i nie utożsamiał motorsportu z niebezpieczeństwem, bo tutaj mocno staję za tym, żeby ten mit obalać. Tak nie jest i na pewno też postęp tu technologiczny robi swoje i zresztą no, ostatnie jakieś wydarzenia i sportowe wypadki pokazują, że osoby, które kiedyś by po prostu o własnych siłach nie opuściły takiego pojazdu, teraz wychodzą i machają często kibicom i tutaj na pewno to jest na plus, także nie w tą stronę, a wręcz przeciwnie, zapraszam młodych do naszego motorsportowego świata, nieważne czy na wodzie, powietrzu, na lądzie, szutrze, asfalcie czy po pustyni, bo to jest piękny świat i tutaj zapraszamy.
Bartek Zmarzlik, jak to jest w żużlu? Czy to jest niebezpieczny, czy najszybszy z tych wszystkich dyscyplin?
Nie no, <clears throat> może najszybszy to nie, czy najniebezpieczniejszy też nie wiem. Każdy sport to jest...
Jedyny bez hamulców, ja tak powiem.
No i tu każda dyscyplina jest właśnie różnie, bo tu nie ma kół, tam jest śmigło, tu są koła, ja mam dwa koła, oni cztery koła i ciężko to w jakikolwiek sposób porównać. Aczkolwiek, tak jak mówimy, chciałbym mówić bardziej o pozytywach, a negatywach, czyli o bezpieczeństwie. Jest na tyle, co się zachowa jakiś umiar i tak musi po prostu być.
Kuba?
Mi się wydaje, że jakby trenując ciężko, przygotowując się i pracując nad tym, żeby być jak najlepszym, wkłada się tyle pracy w to, żeby być jak najlepszym, ale też na koniec jak najbezpieczniej, nie wiem, pokonać dane zawody, wyścig czy coś, bo to nie jest tak, że jak ja bym stanął pewnie na torze koło Bartka czy obok każdego tutaj z chłopaków, to bym się zdziwił, jak szybko przejechał, a całkowicie inaczej wygląda to, jak siedzisz za kierownicą i to trenujesz się, jesteś w tym ekspertem. I w większości to nie jest tak, że my jeździmy na szczęściu czy na jakimś farcie, tylko tak naprawdę to jest wszystko wytrenowane, zaplanowane. Okej, jest to na ryzyku, ale właśnie tam na tym ryzyku takim pozytywnym, że wszystko wiesz, co się ma wydarzyć, więc ciężki trening według mnie i ciężki trening niweluje i zmniejsza na pewno ryzyko.
Miko?
My w rajdach mówimy to finish first, first you have to finish. I to jest też taka zasada, której staramy się trzymać i oczywiście dobijamy do tych limitów, natomiast zawsze z Szymonem wychodzimy z założenia, żeby robić to krok po kroku od dołu, a nie nałożyć od razu za dużą prędkość, ponieważ potem jak już się wypadnie z drogi, to ciężko wnosić jakiekolwiek korekty, poprawki i jest brak satysfakcji. A w sytuacji, w której rozwijamy się, trenujemy, przygotowujemy się rzetelnie do zawodów, poświęcamy na to dość dużo czasu, żeby przeanalizować onboardy w rajdach drogowych, mieć dobrze ustawiony samochód, właściwie dobrane opony, to to ryzyko maleje i wierzę, że robimy to w taki sposób, żeby z zewnątrz wyglądało to na 110%, a tak naprawdę dla nas to jest na 90%.
Krzysztof Szopiński?
W naszym przypadku czasami ktoś pyta, że jest to niebezpieczne, co robimy, to ja odpowiadam prosto, że to, co robimy, to, co kochamy, jest bezpieczne, tylko dojazd na lotnisko mamy niebezpieczny i potem odjazd z lotniska. No oczywiście podczas tej codziennej jakby tam treningu, pracy, no to jest wiadomo ogrom pokory, przygotowań, przemyśleń, nie ma żadnej przypadkowości, jest to wszystko jakby wyćwiczone, bo tak jak kolega powiedział, potrafimy, ćwiczymy tak, walczymy, można powiedzieć, więc robota jest bezpieczna.
Szymon Gospodarczyk?
Tak jak tu koledzy wspomnieli, no ryzyko jest zawsze w tym sporcie, bo jednak to są sporty motorowe, są to ogromne prędkości między drzewami, często skaczemy po 40 metrów i nie wiadomo, gdzie będziemy lądować. Ale tak jak koledzy wspomnieli, im więcej trenujemy, tym bardziej jest to bezpieczne, więc nie można tutaj się, jak to się mówi, porywać z motyką na księżyc, tylko przygotować się do tego wszystkiego i krok po kroku realizować swój cel.
Panowie, zostało nam już niewiele czasu, to ja zadaję ostatnie pytanie, także możecie krótko podpowiadać, ja później chwilę podsumuję, no i pójdziemy oficjalnie otwierać tą część, na której również wy już jesteście, pomimo że ciągle startujecie. Mam nadzieję, że ta część będzie się ciągle rozwijała. Gdybyście nie byli sportowcami i nie robili tego, co robicie, to bylibyście kim? Bartek.
No ja nie za bardzo sobie wyobrażam to, ale ciężko mi odpowiedzieć. No, kiedyś mama kierowała mnie w jakiś kierunek muzyczny, plastyczny, bo do tego mam też umiejętności, ale no wtedy moje życie by nie miało tego smaku i pasji, także tutaj nie za bardzo sobie wyobrażam jakiś inny scenariusz, świadomie podjąłem tę decyzję. Też nie byłem pod presją rodziców, bo też może pomyśleć ktoś, że nic nie było na siłę, wręcz odwrotnie. Nie byli za bardzo szczęśliwi z tego powodu, że zamarzyłem też wsiąść do wyścigowej łodzi. Także no myślę, że jakby miał obstawiać się już wskazać, to bardziej może, nie wiem, artysta albo aktor, no ale to już naprawdę byłoby na siłę, żeby mieć z czego życia. Tak to sport jest tym, co kocham i warto zarywać noce, bo ja tego nie traktuję jako pracę, tylko wielką przyjemność i pasję.
Bartku?
Nieraz się nad tym zastanawiałem, aczkolwiek cieszę się, że wybrałem właśnie tak, jak wybrałem i że jestem w tym od 5. roku życia, to tak za bardzo nawet wtedy jeszcze nie myślałem, co bym chciał robić, czy czego bym nie chciał robić, tylko po prostu robiłem w danym momencie to, co najbardziej mi sprawiało przyjemność i radość, a że od dziecka zawsze były motocykle, czterokołowce, kłady, jakieś różne maszyny jeżdżące, wszystko z silnikiem, to po prostu tam miałem banana na twarzy i no nie wyobrażam sobie na dzień dzisiejszy i jakbym miał zrobić drugi raz, poszedłbym w to samo.
Kuba Przygoński.
Trudne pytanie tak naprawdę, bo chyba wszyscy tutaj od małego, małego gdzieś tam przy tych naszych pojazdach się znajdowaliśmy, więc tak trochę zostało to może za nas wybrane, ale może nie za nas trochę. Chyba chodzi o to, że to wszystko musi wynikać z takiej pasji, takiego, żeby tyle lat się być w motorsporcie, czy w ogóle się daną dyscypliną cieszyć, no to trzeba mieć do tego pasję. Ale jak ja bym był pewnie inaczej pokierowany, to jednak chyba byłby to jakiś sport, czyli byłaby to jakaś rywalizacja, bo jednak ja lubię rywalizować z innymi zawodnikami, ale może by było to, nie wiem, tenis czy bieganie, to nie wiadomo, ale na pewno jednak fajnie by było jednak tą wymianę i o te lepsze wyniki walczyć.
Miko Marczyk.
Mój tata od dziecka pasjonował się budownictwem i całe życie budownictwem się zajmuje i pokazał mi tak naprawdę bardzo ważną rzecz, że w życiu trzeba robić to, co się kocha, a u mnie ta motoryzacja zawsze była na pierwszym miejscu, więc myślę, że byłoby to coś związanego z tym. Mam duże szczęście, że jestem kierowcą rajdowym, bo to jest naprawdę super fucha, a w przyszłości mam nadzieję, że może będę mógł pomóc kolejnemu młodemu pokoleniu, żeby jak najszybciej mogli stawiać kroki w tym wymagającym sporcie pod różnymi względami, żebyśmy mieli jak najwięcej mistrzów.
Krzysztof Szopiński.
Tak się wydarzyło, że nie, bo to mój świat. Myślę, że nic bym nie zmienił. Bym chciał na nim pozostać, ale gdyby takie kiedykolwiek się wydarzyło, że to byłoby nierealne, to myślę, że przemierzanie mórz i oceanów i to najlepiej w sztormach. Tam bym się chyba odnalazł.
Szymon Gospodarczyk.
Ja zawsze chciałem być weterynarzem, aczkolwiek coś się w życiu tak odmieniło, że od 15 roku życia zamarzyłem, żeby być pilotem rajdowym. I od tej pory konsekwentnie to realizuję i jak na razie można powiedzieć, że dobrze mi idzie. Robię to, co kocham.
Panowie, ja wam bardzo dziękuję, że tutaj przyjechaliście, opowiedzieliście, znaleźliście czas. Słuchajcie, Mam nadzieję, że będziecie odnosili jak największe sukcesy i że te sukcesy będą tutaj też do nas trafiały, że będziemy je mogli eksponować, że nasi zwiedzający będą je tutaj mogli oglądać na żywo, tak jak wcześniej wspomnieliśmy. Szanowni Państwo, dziękujemy. Gościliśmy w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie z niesamowitymi zawodnikami, którzy będą się tutaj u nas zjawiali, bo przy współpracy z PKN Orlen będziemy zapraszali poszczególnych zawodników do tego, żeby prowadzić programy edukacyjne z dzieciakami. Słuchajcie, będziemy się tutaj spotykali, także zapraszamy Was bardzo serdecznie jak najczęściej do nas. My idziemy otwierać tą niesamowitą wystawę, którą, tak jak już wspomniałem wcześniej, przy pomocy PKN Orlen, przy honorowym patronacie Polskiego Związku Motorowego udało nam się jakoś ładnie zaaranżować. A Państwa wszystkich zapraszamy tutaj do nas na żywo. Już od jutra będziecie mogli oglądać. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję Wam, panowie, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.